Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie.
Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przyszła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu, ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze Pisma, które mówi, że On ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, może nie wczesnym rankiem gromadzimy się na Eucharystii, ale udajemy się wraz z Marią Magdaleną do grobu, aby zobaczyć i przekonać się na pewno, czy zmartwychwstał. Czy Chrystus żyje, czy tylko go ktoś wykradł. I tak jak dwóch uczniów poszło też do grobu, jeden tylko spojrzał, ale nie wszedł. Czemu? Sytuacja pierwszeństwa. Piotr był starszy. Jak mówi tradycja, ten ów drugi uczeń to Jan. Wyprzedził Piotra dlatego, że był młodszy. Piotr musiał dojść. Dlatego też przy zmartwychwstaniu jest potrzebny każdy człowiek. Ale co jest ważne? Kiedy Piotr wszedł do grobu, ujrzał płótna leżące osobno, a gdzieś jeszcze na boku ujrzał chustę, która się znajdowała w grobie, też leżącą osobno.
Czym ta chusta jest? Gdy można ją wziąć do ręki, zobaczymy na niej oblicze Chrystusa zmartwychwstałego. Oblicze Chrystusa z Manoppello. Gdybyśmy wzięli do rąk całun turyński i tą chustę z Manoppello, zobaczymy, że są one bardzo, bardzo podobne. Różnią się tylko jednym szczegółem, że całun turyński mówi nam o tym, że Chrystus umarł. Zaś ta chusta z Manoppello mówi, że zmartwychwstał. Oblicze Chrystusa żywego. Obraz. Czy my go potrzebujemy? Czy potrzebujesz obrazu Chrystusa, który zmartwychwstał? Wierzysz w to, że On zmartwychwstał? Tych dwóch uczniów biegło do grobu z lęku, nie z wiary, ale z lęku, że go ktoś wykradł. Jak mówi Magda Magdalena, mówi Maria Magdalena, bo ktoś nam wykradł Pana. Czy my wierzymy w zmartwychwstanie? Jedno z najkrótszych kazań księdza Twardowskiego, po którym mu się bardzo oberwało od parafian, brzmiało tak. I to była niedziela Zmartwychwstania Pańskiego. Chrystus zmartwychwstał, a wy i tak to nie wierzycie. Amen. Tak skończył kazanie. Coś w tym jest, że wielu z nas jest katolikami, ale z tym zmartwychwstaniem mamy problem. Drugim z życiem wiecznym. Trzeci z Eucharystią. Wiara jest potrzebna i jest zaufaniem w Bogu. Jeżeli nie zaufamy Panu Bogu, tej wiary nie znajdziemy. Będziemy tylko odbijać kartę obecności. A On doprawdy zmartwychwstał. Zobacz, ile cudów się dzieje w naszych rodzinach. Ile razy o coś prosiliśmy, aby się Pan Bóg nas błogosławił i stawiał się, dawał nam odpowiednie łaski. Ile razy to się zdarzyło? Tak, zaraz mi powiesz, że ile razy prosiłem, ale On mi tego nie dał. Czy nie dał? Kilka lat temu poznałem młodego człowieka. Bardzo był przywiązany z babcią. Babcia umiera. On dziennie w kościele. Przez cały rok. Miał już umrzeć rok wcześniej, ponieważ miała nowotwór dróg oddechowych, potem przeszedł jeszcze na kości. Lekarze mówią, to niemożliwe, żeby tyle ta kobieta żyła. Rok nie da się.
Wreszcie umiera. I tak z nim rozmawiam, bo on z żalami, czemu umarł. Ja mówię, patrz, przeżyła rok dłużej. To jest cud. Pan Bóg cię wysłucha, mógł się z nią pożegnać, pobyć. A on mówi tak, jeżeli dał rok, czemu nie więcej? Do dnia dzisiejszego jest człowiekiem niewierzącym. Cud naoczny widział, lekarze mówili i nie przyjął go. I tak my często robimy. Nie przyjmujemy tego, co daje nam Pan Bóg. Te święta mają nam przypomnieć, że zmartwychwstaniemy, że mamy starać się w naszym życiu być ludźmi odpowiedzialnymi za siebie i za innych i z radością podejść do wiary. Czy Pan Bóg nam czegoś zabrania? Nie. Mówi w dekalogu, nie zabijaj, nie kradnij, nie mów fałszywie. Ale to jest twój wybór, to jest mój wybór. Ja decyduję. Ani ja jako ksiądz, ani biskup, ani papież, ani Bóg nie może ci niczego zabronić, ani nakazać. Przykro mi. Na tym polega miłość. My wybieramy i my konsekwencje ponosimy sami. Święta Wielkanocne mówią o tym, że warto iść za Chrystusem. Ten, kto uczestniczył w Triduum Paschalnym, to widział od miłości od stołu Pańskiego, od ostatniej wieczerzy przeszliśmy przez nadzieję krzyża do zmartwychwstania, do wiary. Do tego, co jest fundamentem naszego życia. Kiedy tę chustę zobaczył kolega papieża, no tak można powiedzieć kolega, jeden z kardynałów po wyborze Benedykta szesnastego na stolicę Piotrową, powiedział słowa: Pan mój i Bóg mój. I uwierzył. A ty wierzysz, że On zmartwychwstał? Wierzysz, że On nas pomaga? Że On jest najlepszą naszą drogą, prawdą i życiem? Grób pusty. Chrystus jest na ołtarzu. Chrystus jest w nas. Chrystus jest w Eucharystii, w swoim Słowie. Chrystus przez nas działa. To, co robisz dobrego, to czyni Chrystus, to czyni Bóg. To, co mówisz dobrego, to czyni Bóg. Chrystus jest tu i teraz i na wieki. Amen.